Zapraszamy na szkolenie dotyczące ubiegania się o zwolnienie z wymogu identyfikatora produktu lub inaczej numeru GTIN. Identyfikator produktu, znany również jako globalny numer jednostki handlowej lub po prostu GTIN, to unikalny zestaw numerów służących do identyfikacji produktów. Są one również określane jako kody kreskowe. Najczęstszym identyfikatorem produktu jest uniwersalny kod produktu lub inaczej kod UPC. Każdy sprzedawany produkt musi mieć swój własny unikalny identyfikator produktu. Po dodaniu produktu, którego jeszcze nie ma w sklepie Amazon, poprosimy Cię o podanie identyfikatora produktu. Jeśli Twój produkt nie ma identyfikatora produktu, możesz ubiegać się o zwolnienie z wymogu identyfikatora produktu, znane również jako zwolnienie z wymogu numeru GTIN. Omówmy kilka przykładów, kiedy może być konieczne złożenie wniosku o zwolnienie z wymogu numeru GTIN. Produkty marki własnej lub wykonane ręcznie nie mogą zawierać identyfikatorów produktów. Jeśli tworzysz produkty samodzielnie lub kupujesz je od marki, producenta lub wydawcy, który nie podaje identyfikatora produktu, może być konieczne złożenie wniosku o zwolnienie. Części lub opakowania zawierające więcej niż jeden produkt mogą nie posiadać identyfikatorów produktu, a zatem mogą kwalifikować się do zwolnienia. Produkty niektórych marek muszą posiadać identyfikator produktu, aby mogły być zaoferowane w sklepie Amazon. Ponadto niektóre marki nie kwalifikują się do zwolnień. Odwiedź stronę pomocy Jak zaoferować produkty, które nie mają identyfikatora produktu, aby uzyskać pełną listę niekwalifikujących się marek. Amazon weryfikuje identyfikatory produktów za pomocą bazy danych organizacji GS1. Identyfikatory produktów, które nie pasują do informacji dostarczonych przez organizację GS1, zostaną uznane za nieprawidłowe. GS1 to globalna organizacja zajmująca się utrzymaniem międzynarodowych standardów biznesowych. Jedną z jej funkcji jest prowadzenie bazy danych dla kodów UPC lub inaczej uniwersalnych kodów produktów. Wiele marek, producentów i sprzedawców Amazon kupuje identyfikatory produktów od organizacji GS1. Zalecamy uzyskanie identyfikatorów produktów bezpośrednio od organizacji GS1, aby upewnić się, że odpowiednie informacje zostaną odzwierciedlone w bazie danych. Odwiedź witrynę gs1.org, aby dowiedzieć się więcej. Omówmy teraz, jak ubiegać się o zwolnienie z wymogu identyfikatora produktu. Zanim zaczniesz, przygotuj wszystkie niezbędne materiały. Upewnij się, że masz nazwę produktu oraz zdjęcia przedstawiające produkt i jego opakowanie z każdej strony. Zdjęcia powinny wskazywać, że nazwa marki na produkcie lub opakowaniu jest dokładnie taka sama, jak nazwa wpisana podczas procesu aplikacyjnego.
Zdjęcia powinny być rzeczywistymi zdjęciami Twojego produktu, a nie ilustracjami. Powinny również wykazać, że znak marki jest trwale umieszczony na opakowaniu, produkcie lub obu z nich. Zdjęcia powinny również wskazywać, że produkt nie ma dostępnego kodu kreskowego zatwierdzonego przez organizację GS1. Aby ubiegać się o zwolnienie z wymogu identyfikatora produktu, najpierw przejdź do zakładki Katalog w Seller Central i wybierz opcję Dodaj produkt. Następnie pod paskiem wyszukiwania znajdź nagłówek, czym jest numer GTIN. Następnie kliknij przycisk Dowiedz się więcej poniżej. Po przeniesieniu na stronę pomocy pod tytułem Jak zaoferować produkty, które nie mają identyfikatora produktu, przewiń w dół do części zatytułowanej Jak zażądać zwolnienia z wymogu numeru GTIN. W zdaniu możesz ubiegać się o zwolnienie z wymogu numeru GTIN tutaj, słowo tutaj jest hiperłączem. Kliknij słowo tutaj, aby kontynuować. Następnie zobaczysz stronę Złóż wniosek o zwolnienie z wymogu numeru GTIN. Tutaj możesz rozpocząć proces aplikacji. Kliknij Wybierz, a pojawi się menu kategorii produktu. Z tego menu wybierz odpowiednią kategorię produktu. Jeśli masz różne produkty w wielu kategoriach, dla których chcesz uzyskać zwolnienie, możesz skorzystać z opcji Dodaj więcej kategorii i poprosić o zwolnienie dla wszystkich kategorii za pomocą jednego formularza. Następnie wpisz markę swojego produktu lub produktów w polu Marka, wydawca. Jeśli Twój produkt nie jest oznaczony marką, wpisz Ogólne w tym polu. Użyj przycisku Dodaj więcej marek, wydawców, aby zażądać zwolnień dla wielu marek w wielu kategoriach. Po wprowadzeniu wszystkich informacji kliknij polecenie. Sprawdź, czy się kwalifikuje. Jeśli Twój produkt nie kwalifikuje się do zwolnienia, rozpocznij proces wystawienia oferty ponownie po uzyskaniu identyfikatora produktu. Jeśli Twój produkt jest zwolniony z wymogu identyfikatora produktu, pojawi się lista zwolnionych kategorii produktów i marek. Jeśli masz potwierdzenie, że Twoja marka kwalifikuje się do zwolnienia, kliknij polecenie Kontynuuj, aby przesłać dowód. Dowód należy przesłać jako plik lub dokument w formacie PDF, JPEG lub TIFF. Jeśli Twój produkt nie kwalifikuje się do zwolnienia, nie będzie możliwe kliknięcie przycisku Kontynuuj, aby przesłać dowód. Omówmy teraz, jak sprawdzić status zwolnienia z wymogu identyfikatora produktu. Najpierw wybierz polecenie Dodaj produkty z zakładki Katalog w Seller Central.
Następnie kliknij polecenie Sprawdź status tutaj w obszarze statusu zwolnienia z wymogu numeru GTIN. Przeniesie Cię to na stronę Dziennik Spraw i Żądań. Po zatwierdzeniu możesz dodać produkty do katalogu Amazon, pozostawiając puste pole identyfikatora produktu. Teraz, gdy omówiliśmy ten proces, przejdźmy do kilku często zadawanych pytań dotyczących zwolnień z wymogu numeru GTIN. Jak długo trwa rozpatrywanie wniosku o zwolnienie? Otrzymasz wiadomość e-mail w ciągu 48 godzin dotyczącą statusu zatwierdzenia. Czy mogę uzyskać zwolnienie dla produktu już oferowanego w sklepie Amazon? Jeśli Twój produkt pasuje do istniejącej oferty, możesz dodać swoją ofertę do istniejącej strony produktu bez numeru GTIN. Czy moje zwolnienie z wymogu numeru GTIN może wygasnąć? Nie. Zwolnienia nie wygasają po ich przyznaniu. Podczas ubiegania się o zwolnienie pojawił się błąd 5461. Co zrobić w tym przypadku? Najpierw przejrzyj zasady tworzenia ASIN i upewnij się, że produkt nie jest jeszcze wymieniony w katalogu. Jeśli potwierdzisz, że ASIN-u nie ma jeszcze na liście, skontaktuj się z pomocą techniczną sprzedawcy. Co należy zrobić, jeśli pojawi się błąd 5665? Ten błąd dotyczy produktów markowych. Jeśli oferujesz własne produkty markowe, najpierw musisz zarejestrować swoją markę w rejestrze Amazon Brand Registry przed złożeniem wniosku o zwolnienie. Jeśli Twoja marka nie kwalifikuje się do Amazon Brand Registry, skontaktuj się z pomocą techniczną sprzedawcy i powiadom o wystąpieniu błędu 5665. Kto zatwierdza zwolnienia z wymogu numeru GTIN? Kwalifikujące się zwolnienia są sprawdzane i zatwierdzane przez pracowników działu pomocy technicznej sprzedawcy. Niektóre zwolnienia są automatycznie zatwierdzane, np. zwolnienia dla marek ogólnych, przedmiotów zarejestrowanych jako marki i w kategorii biżuteria. Czy zwolnienia z wymogu numeru GTIN są przyznawane na poziomie marki? Zwolnienia są przewidziane dla marki i kategorii. Możesz otrzymać zwolnienie dla marki w określonej kategorii. Zwolnienie dla tej samej marki należące do innej kategorii wymaga złożenia kolejnego wniosku o zwolnienie. Czy zwolnienia mogą być przyznawane na poziomie SKU? Aby otrzymać zwolnienie na poziomie SKU, skontaktuj się z pomocą techniczną sprzedawcy. Na tym kończy się nasze szkolenie w zakresie ubiegania się o zwolnienie z wymogu identyfikatora produktu lub inaczej numeru GTIN. Dziękujemy i życzymy udanej sprzedaży w sklepie Amazon.